Yo, cześć siemaneczko, jestem Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale serii Minecraft Survival. W tym odcinku, moi drodzy, będziemy robili najlepszego pranka w historii, ponieważ jak sami widzicie, obecnie mam na sobie kostium policjanta i w tym odcinku będziemy właśnie prankowali Abrę, że niby jestem prawdziwym policjantem i zobaczymy, czy on się na to w ogóle nabierze, ponieważ mam ze sobą swój mundur i mam również sztuczną legitymację, że niby jestem tutaj starszym aspirantem Elvisoo Minecraft i zobaczymy, czy w tym odcinku uda nam się Abrę na tego pranka nabrać, bo szczerze, to jest chyba najlepszy prank, na jaki mogą kiedykolwiek wpaść, dobra. Ale w tym momencie każda osoba, która strzeli suba oraz napisze w komentarzu dynia, otrzyma ode mnie serduszko, ale trzeba ten kanał koniecznie subować, bo to jest bardzo ważne. Dobijamy do końca roku miliard subów. Dobra, ale teraz tak, tylko musimy Abrę znaleźć i będziemy go właśnie dzisiaj straszyli, weźmiemy go do aresztu i jakoś tam sobie potem ogarniemy, żeby to był serio idealny prank, dobra. Ale czy mi się to będzie? Tam jest właśnie Abra, więc już tam wbijamy i zobaczymy, jak nam się uda sprankować, dobra. Elo wariacie, dzień dobry. Dzień dobry.
O, siema, co jest, co jest? Ty, co ty masz nowego skina, byku?
Dzień dobry. To jest mój nowy mundur policjanta.
Przecież to jest skin, a nie mundur.
Jak to?
<laughs> I tą czapkę masz taką w 3D, co za pajac.
To jest obraża... To jest obraza funkcjonariusza policji. Idziemy do aresztu, idziemy do aresztu. Idziemy do aresztu.
<laughs> Co za pajac.
Bo będę strzelał.
Ja mam cię strzelić? Ja mam cię strzelić? Jesteś pewien?
Strzałów ostrzegawczych nie będzie.
Okej, mogę cię strzelić. To co?
Słyszysz? Słyszysz? Nie będzie strzałów... Nie! Stój, stój! Dobra, wiesz co? Aż tak mi bardzo nie wierzysz, tak? Aż tak mi bardzo nie wierzysz? To masz tutaj...
To jesteś lamus.
Nie! Nie do serca, nie! Typie, nie! Nie! Co ty robisz, typie? To jest napaść na funkcjonariusza policji!
<laughs> Taki policjant. Taki...
To jest napaść na funkcjonariusza policji.
Ej, ty zjadłeś jakieś gumi jagody, czy o co chodzi?
Okej, a więc... Nie, no nie komentuję, ja pierdzielę, stary, ogarnij się, dobra.
Ale no dobra, ja nie wiem, a może ci po prostu rozwalę, jako że jesteś policjantem.
Łap! Łap, łap, to jest moja...
A ja pracuję dla gangu!
Tu ma...
Pracuję dla gangu!
Nie! Nie, stój, dwa serca, typie, dwa serca, nie! Nie!
Pracuję dla gangu!
Nie, no ja cię nie... Moi drodzy, właśnie umarłem, właśnie umarłem, właśnie Abra mnie zabił, ale właśnie dlatego będziemy mogli go wziąć do aresztu właśnie dlatego, że to jest napaść na funkcjonariusza policji i może nawet iść za to do więzienia. Szczerze, to jest po prostu idealny prank, ale jak sami widzicie, Abra chyba mi nie uwierzy, aż mu tej mojej niby legitymacji nie dam, bo to jest serio odjechane. Dobra, tylko teraz wychodzimy na górę i lecimy do Abry, żeby go dalej nabierać, bo szczerze, to jest najlepszy prank w historii, tylko musimy go jeszcze bardziej sobie tutaj zrealizować, bo Abra mi musi uwierzyć i jestem wręcz pewien, że się tak potem wystraszy, tak się zestraszy, to będzie idealny prank, dobra, to tam jest jego lodowiec, ale ja ci, on mnie zabił, on mnie bez żadnych skrupułów zabił, a mam mundur policjanta. No to jest jakiś kompletny żart kpina. Ej, Abra! Stój! Stój! Widzisz moją legitymację?
Ty, byku, bo nie wiedziałem, czy zbierać te twoje itemy i tak patrzę, a to jest legitka starszego aspiranta Elvisoo Minecraft?
No właśnie, widzisz? Czyż nie?
Przecież my nie mamy policjanta na serwerze, szeryfa nie ma.
No ale właśnie, ale pan Macioch mnie właśnie tutaj jako prezydent zatrudnił.
Ej, ale tu normalnie jest złota blacha, normalnie zdjęcie, data wydania z wczoraj?
No jest. No właśnie.
Ej, ale o co chodzi?
Oficjalnie pan Macioch Cox, bo nie ma teraz ogólnie na serwerze.
Nie no, chwila. Komenda Stołeczna Milionowice?
Dokładnie.
My mamy w ogóle komendę społeczną? Stołeczną?
No oczywiście, że jest. Czy pan o tym nie wie serio?
Przecież to jest jakiś fake, stary.
Typie, a więc tak.
Chociaż ta blacha wygląda normalnie.
Wczoraj byłem w ratuszu i pan Maciek mi ją zatwierdził, więc jestem teraz oficjalnie policjantem, a pan napadł na funkcjonariusza policji.
Ej, co jest? Ty, póki co to ty nie masz legitki, więc nie jesteś żaden policjant, no.
Oddajesz mi ją w tym momencie. Strzałów ostrzegawczych nie będzie.
<laughs> Panie, dobra, mam cię drugi raz rozwalić?
Nie, stój, ty, nie, to by było nudne.
Starszy aspirant. Wiesz co, bo jakby rzecz w tym, że ty na 100% trolujesz, tylko jest jeden problem. Jeśli w tym 1% szans nie trolujesz mnie, to mam przesrane.
No.
<laughs>
To masz tak bardzo przesrane. Dobra.
Więc jeszcze raz cię uderzę.
Ej, stój! Stój, ty, nie, stój, ogarnij się, dobra, a więc teraz tak. Albo mi oddajesz moją legitymację.
Dobra, masz tą legitkę!
Dobra, idziemy na przesłuchanie, idziemy teraz.
Spadam przed psiarnią!
Stój, idziemy na przesłuchanie, idziemy w tym momencie.
Pracuję dla gangu, nie bawię się z psami.
Przesłuchanie! Słyszysz? Słyszysz? Nie!
Nie gadam z psami.
Strzelamy. Strzelamy, strzelamy w niego, moi drodzy, strzelamy w niego. Ja pierdzielę, żeby on mi aż tak bardzo nie wierzył. Abra, stój, albo cię zaraz aresztuję i to na długo.
Nie gadam z psami, pracuję dla gangu.
Mam prawo ci zatrzymać na 48 godzin bez podawania powodu. Stój!
<laughs> A to dlaczego? A co, że jesteś ponad prawem? Musisz podać powód.
Tak, jestem nad prawem.
Nie możesz mnie na dołek zamknąć.
Napad na funkcjonariusza i znieważenie go. Idziemy.
Jaka napaść? To ty mnie zaatakowałeś.
Idziemy albo pójdziesz do więzienia. A teraz się chcę tylko wziąć do aresztu.
No to gdzie idziemy?
Teraz ty...
Ty, jakie ty tutaj masz bary? Masz barki takie złote. Ty faktycznie może to jest prawdziwy... A co jeśli to jest prawdziwy mundur?
No mówię przecież. Mówię, stary, przecież.
A co jeśli ty nie prankujesz?
Stary, gdyby to był prank, to szczerze, bym się poddał.
Jeżeli to jest jeden z twoich kolejnych głupich pranków, to wiedz tylko, że dalej wojna pranków trwa i dalej jesteś frajer i dalej jesteś lamus. A jeśli powiesz, że...
Gdyby to był prank, to bym się poddał. A teraz idziemy do aresztu! W tym momencie masz mnie za idiotę? Serio?
Jeśli powiesz, że Abra jest lepszym pranksterem, to wtedy będzie koniec wojny pranków.
Ale to nie jest wojna pranków, typie, to jest prawdziwa legitymacja służbowa, stary. Tu jest nawet pieczątka z urzędu. Nie no, idziemy, idziemy teraz szybko, idziemy.
Ale ja nie słyszałem nic o tym, żeby Macioch dawał ci jakiekolwiek jakby no prawa i permisję do tego, żebyś był mundurowym.
Bo z nim dawno nie rozmawiałeś, idziemy. Idziemy.
No jak dawno? 2 dni temu nagrywaliśmy odcinek. Do niego.
Ale godzinę po tym, jak go nagraliście, właśnie miała miejsce ta sytuacja.
Do mnie też.
Idziemy dalej, wbijasz tu.
Coś mi tu śmierdzi, bo pieczątka jest ten, podpieczątka. Tam, no. Data wydania jest wczoraj, a nagrywaliśmy odcinek 2 dni temu, a ty mówisz, że to się stało godzinę po nagraniu.
No.
Czyli coś tutaj kłamiesz, blefujesz.
Nic nie kłamie. Idziemy. Wbijasz tu, wbijasz tu, teraz.
No nie wiem, ale jesteś zbyt A co jeśli?
W tym momencie. Areszt śledczy. Areszt śledczy.
No ale ty nie podałeś żadnego powodu, nie przesłuchałeś mnie nic. Dlaczego mam iść do aresztu śledczego?
Idziemy, idziemy, wbijasz tu. Najpierw wszystkie itemy swoje do...
I co, nagle zmieniasz zdanie? Chyba jesteś coś jakoś tak źle wykwalifikowany. Chyba nie miałeś przeprowadzonych szkoleń.
Wszystkie itemy składasz do depozytu. W tym momencie wbijasz tu, wbijasz tu.
Nie miałeś chyba szkoleń. No gdzie mam mnie dostać?
Mam jutro, wbijasz tu.
Do aresztu?
Wbijasz tu, wbijasz w tym momencie.
Ale dlaczego do aresztu? Nie, nie, bez podania powodu, bez nakazu, bez niczego.
Typie, nie mam czasu. No właśnie go chcę podać, typie, wbijasz tam.
Ja nie, nie ma opcji.
Ale, no okej, mogę wejść, no ale dalej nie wejdę, no.
Ale wpierw wszystkie twoje itemy musimy tutaj złożyć, a więc tak, to będzie twoja cela, a teraz twoje wszystkie itemy wbijają tutaj, do tej skrzynki.
Nie, nie pójdę do celi bez żadnego przesłuchania, bez podania powodów i mam prawo do telefonu jednego oraz mam prawo do prawnika.
No to idziemy się... Chodź. Chodź. W tym momencie tam wbijasz tam, wbijasz ten pokój, nie ma go obecnie.
Do adwokata. Okej, na salę przesłuchań to jeszcze ma sens.
Jest offline.
Co masz do tego prawa, jeżeli fakt... Ale co offline?
No twój prawnik. Okej, siadasz.
Żeby zaraz twój prawnik nie był offline, jak bana dostaniesz.
Siadasz, zdejmujesz zbroję.
Za podszywanie się! To jest podszywanie się jawne.
Nieprawda! To jest moja...
Skina sobie zmieniłeś i myślisz, że kozak jest, a lamus jesteś.
Nie, mam dokumenty i mam blachę. Nie, stój! Stój, bo zaraz pójdziesz do więzienia. Zdejmujesz zbroję, żeby ze mną porozmawiać jak człowiek.
No nie, za co? No dobra, okej, zdejmuję zbroję, no.
Siadasz na krześle, siadasz.
No, siadam.
Siadasz. I teraz mi powiedz, dlaczego napadłeś na mnie i mnie znieważyłeś? Dlaczego?
Ty, ale ty przecież... Ale ty do mnie przyszedłeś, zaatakowałeś mnie i się dziwisz, że jakby ja się bronię?
To nie był atak, to było przywitanie.
Ty masz 20 IQ?
Powiedziałem ci cześć, a ty się za mnie śmiałeś i mnie uderzyłeś i mnie potem zabiłeś.
No śmiałem się, no i walnąłem ci, wiesz, tak pyk, pyk na zasadzie kumpel kumpla, a ty od razu spinasz.
Stary, to nie jest kumpel kumpla, ponieważ już dzisiaj o kumplami nie jesteśmy, tylko jestem tutaj ponad prawem, rozumiesz to? Jestem ponad prawem.
Dobra, ale okej, ja nie, czekaj, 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 czekaj. Totalnie rozumiem i totalnie zaczynam wierzyć, że jesteś funkcjonariuszem. Tylko powiedz mi jedną rzecz, ale tak szczerze, teraz jakby już bez beki, błagam, przyznaj się.
Dokładnie.
Błagam, przyznaj się. Jakby specjalnie chciałeś mnie wpakować tutaj w te problemy, bo jesteś zły za wojnę pranków, bo jestem lepszym pranksterem.
Nie jestem zły, ale
Przyznaj się, no przyznaj się, że o to chodzi, że ból dupisz, krawężniku, <laughs> haha.
chciałem sam porozmawiać, a ty mnie zabiłeś, typie! To jest napaść i pójdziesz do pierdla i tam zgnijesz!
Idź sobie ruchem drogowym sterować, <laughs> frajerze, ja stąd wychodzę, elo.
Tak? Ej, stój!
Siema.
Stój, nie, wiesz co? Nie, sam tego chciałeś. Idę na... Nie, nie, idę do sądu, elo! Idę do sądu, elo.
No i co mi zrobisz w sądzie? No i co, krawężnik się przestraszył? Tak chcesz się bawić? Serio, zacząłeś mnie...
Oddajesz to?
Ty, ale to ładnie wygląda. A co mam ci oddać?
Tak.
No to oddałem.
Oddajesz to. Idziemy teraz do mojego gabinetu.
No co? Dlaczego miałbym wierzyć, że ty jesteś serio jakimś urzędasem?
Do gabinetu!
A to źle zrobiłeś.
Wbijasz tu, do gabinetu.
No ale o co tobie chodzi? Co ja ci zrobiłem niby?
Wbijasz tu, do gabinetu, wbijasz tu, wchodzisz. Gabinet.
No idę, no jestem panem szeryfem.
Nie, to jest moje biurko. Ty będziesz siedział na dywanie, którego nie ma. Posłuchaj mnie.
Okej, no dobrze, słucham.
Zostaw ten dzwon! Posłuchaj mnie. Posłuchaj mnie, ty... Ale masz lagi, słuchaj. Typie. Typie! Słuchaj mnie. Bezczelnie zlekceważyłeś moje wszystkie prawa i mnie bezczelnie zabiłeś i mnie wyśmiałeś.
<laughs> Wszystkie? A konstytucję to gdzie złamałem?
Ono już nie istnieje, przykro mi.
A, okej, a to dlaczego?
A nieważne.
A co, że rządy się zmieniły? Przecież dalej Maciek jest prezydentem.
Ale co z tego, skoro ja tutaj jestem teraz prawem i ja będę wszystkim mówił, co mają robić, rozumiesz mnie?
<laughs> Jestem prawem, bo mam blachę policjanta od 2 dni, a kieruję tylko drogówką.
Dobra. Dobra, dobra. Sorka. Słuchaj mnie, ja serio chcę dla ciebie dobrze, więc tylko teraz przejdźmy do aresztu, wbijesz tam i ja ci wszystko wyjaśnię, okej? Tylko chodź tam, chodź. Chodź, proszę cię.
Ale ja bym...
Jak przyjaciel przyjaciela, wbijesz tam i ja ci wszystko wyjaśnię, chodź.
<laughs> Przyjaciel przyjaciela. To był najgłupszy argument, jaki dzisiaj słyszałem.
Chodź. Chodź, chodź. A więc tak, wbijasz tylko tutaj swoje itemy tutaj, skrzynki wszystkie. Serio, zaufaj mi, zaraz ci wszystko...
No mogę odłożyć. Nie, bo mi ukradną.
No nie, nie ukradnę ci, jestem policjantem, nie mogę cię okraść. Nie, nie jestem w stanie, nie mam prawa nawet.
No jak nie? A ten, policjanci co w łapę biorą, łapówki i tak dalej?
Nie, nie jestem tak, a teraz tylko tutaj przechodzisz do tej drugiej celi. Przechodzisz tutaj.
Okej.
Okej. Wbijasz tutaj, jest pusto, a zaraz mnie bardzo uważnie posłuchaj, mój drogi kolego. Chodź, pogadajmy teraz.
No.
To był prank! <laughs> To był prank! <laughs> It's... <laughs> Obraził się, widzicie, aż muszę do serwera. I to był po prostu najlepszy prank na świecie. I on się serio nabrał i swoje itemy tam zostawił, teraz nie ma jak stąd wyjść. Dobra. I co ty myślisz, gościu, teraz? Co ty myślisz? Co ty...
Ja nie rozmawiam z tobą. Nie rozmawiam z tobą.
Nie rozmawiasz, tak?
Nie.
Nie. No to ogólnie tutaj teraz panu życzę miłego pobytu.
Nie.
Ej, nie niszcz ścian! Nie wolno niszczyć! Nie, stój, ty nie! Nie, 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 stój, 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 zniszczyłeś obraz.
Ty no ale to co ja mam teraz zrobić, no gościu?
Nie ma! Do widzenia! Miłego pobytu, elo!
No i co mam tutaj siedzieć niby?
Elo! <laughs> Dobra, moi drodzy, ale tak czy jak bardzo, ale to bardzo wam dziękuję, jak sami widzicie. O...
Ty, a może mnie wypuścisz, co?
Elo! Oglądanie tego chorego odcinka.
Ej, no widzę cię, tutaj rozkopałem przecież ścianę, widzę cię. Przez jedną kratkę. Jesteś przy sądzie, widzę cię, widzę twój... Wypuszczaj mnie, albo będziesz miał naprawdę przekichane, krawężniku.
Dobra, sorry, zaraz pogadamy, zaraz pogadamy. Cyk, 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 dobra, a więc tylko teraz tak. Cyk, tylko sobie teraz wbiję tutaj.
No wypuszczasz czy nie?
Dziękuję panu bardzo.
No ty chyba sobie żartujesz, no.
Otwarte. Droga otwarta, idę prank, do widzenia.
I co, i dalej będziesz w mundurze latał? Z tą blachą podrobioną?
Tak, tak, będę mógł.
I kto ci to niby dał? Kto sam sobie dałeś? Jesteś samozwańczym krawężnikiem?
Tak, to było wszystko podrobione, wszystko.
Dobra, elo.
Dobra, moi drodzy, dziękuję wam bardzo, jak sami widzicie, oglądanie tego genialnego pranka, w którym udało nam się idealnie, ale to perfekcyjnie Abrę sprankować i myślę, że on mi serio uwierzył w to, że jestem prawdziwym policjantem. Dziękuję wam bardzo, subskrypcja, dzwoneczek, łapka w górę i widzimy się jutro, ponieważ na moim kanale...
Ej, ale ja się zemszczę, wiesz o tym, ale ja się zemszczę.
Jasne, gadaj tam, gadaj tam.
Jakby, wiesz, prank mi nic nie zrobił, ale ja ci zepsuję następny dzień, wiesz o tym.
Dobra, gościu, ale zamiast się mścić, to lepiej strzel suba, ponieważ do końca roku dobijamy miliard subów.
Zepsuję ci następny dzień.
Elo!
No, elo.
Dziękuję wam, moi drodzy, bardzo, elo!